Dzień dobry. Może nam powiedzieć, jak pan czuje się przed egzaminem?
Czuję zwłoki.
Dzień dobry. Dzień dobry. Może nam pani powiedzieć, jak pani czuje się przed egzaminem?
O Boże, okropnie, słuchajcie, mam taki stres, że po prostu za chwilę chyba wykituję, ale powiem wam tyle, że ogólnie jest spoko.
A czego najbardziej się boisz?
Czego najbardziej się boję? Czy powiem wam, że dzisiejszy egzamin to spoko, ale jutrzejszy to najgorzej się boję matematyki. Pozdrowienia dla mojej kochanej matematyczki.
Dziękujemy bardzo. Pani powiedzieć, jak pani czuje się przed egzaminem?
Jestem troszkę zdenerwowana, ale powinno być dobrze.
Cieszę nas słuchy, że jest pani najlepszą uczennicą, więc nie powinna się pani denerwować niczym.
To prawda, ale nigdy nie wiadomo, jak będzie.
Aha, dobrze, dziękujemy. Może nam pani powiedzieć, co pani tak przed chwilą bardzo wyraźnie studiowała?
Dajcie mi spokój, bo ja nie wiem, jak się nazywam.
Dziękuję.
A spróbujecie to gdzieś wsadzić?
Na pewno będzie.
Pani nam grozi?
Ale gdzie ty by to... Przepraszam, pani nam grozi. Pani śmie nam grozić w telewizji? Media mają władzę w tym państwie. Ona nam grozi.
Karolino, co budzi twoją agresję? Słuchajcie, bo to jest tak przed egzaminem, zawsze jest taka jakaś agresja i Karolino, jestem bardzo niezadowolona z twojego zachowania i wstydzę się za ciebie. Super! I ci mówię, że więcej ci nie musimy. Trzymajcie kciuki.
Ekipa filmowa.
Komórę masz? Ja mam.
Poczekaj,
Tak
A, Webbusters. Aha.
Możemy przeprowadzić pana krótki wywiad?
Naturalnie, z przyjemnością.
Jak pan spał przed dzisiejszym egzaminem?
Znakomicie.
Tak?
Bez żadnych problemów.
Bez żadnych nerwów?
A jakieś podejrzenia co do...
Stresu?
Nie, źle spałem, bo mnie noga boli po wczorajszej kontuzji.
A jakiej części egzaminu bałby się pan najbardziej?
Bałbym się najbardziej, gdybym miał pisać jako uczeń. Myślę, że tej drugiej części, z uwagi na przedmioty ścisłe, ja zawsze wolałem przedmioty humanistyczne. Chociaż zawsze bardzo lubiłem geografię.
A ściągał pan kiedyś na jakimkolwiek egzaminie?
No ładne pytania mi zadajecie. Ależ skąd? Ależ skąd? Jako uczeń zdarzało mi się, no to chyba każdemu się zdarzało. Natomiast na egzaminie no nie uchodzi. Nie uchodzi. Egzamin to już jest taka ostateczna forma sprawdzenia tego, co się robiło w szkole przez jakiś czas. I nie uchodzi.
Dziękujemy bardzo.
Było mi bardzo miło.
Cześć, jak czujesz się po egzaminie?
Nieźle zmęczony.
A czujesz zwłoki?
Nie wiem, jeszcze tego nie wiem.
Cześć, jak czujesz się po egzaminie?
No ja wam tyle, że bałam się tego, że mi zabraknie chusteczek, bo jestem chora. Aczkolwiek powiem wam tyle, że był taki głupi temat, bo była charakterystyka, liczyłam na rozprawkę, ale ogólnie jestem zadowolona. Coś słychać? Nie, nie słychać, ale dobra, już jest.
Dzięki.
No.
Przy wyniku niestety. A jaką ocenę byś sobie wydała?
4+.
O, to nieźle. A jak poszła charakterystyka?
To znaczy jestem bardzo krytyczna w stosunku do siebie. Uważam, że charakterystyka była najtrudniejsza z całego testu. Natomiast bardzo łatwe było czytanie ze zrozumieniem. Pytania do wiersza i do obrazu takie średnio trudne.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Charakterystyka.
Bo była charakterystyka.
Charakterystyka.
Cześć, powiedz nam, jak czujesz się po egzaminie?
Dobrze.
A jak ci poszła charakterystyka?
Dobrze.
A co było najtrudniejsze dla ciebie?
Charakterystyka.
Powiedz nam, jak czujesz się po egzaminie? Ciężko, ciężko. Powiedz nam, jak czujesz się po egzaminie? No powiedz coś. Następnym naszym programem będzie program o polityce. Dziękuję bardzo.